Co się dzieje, gdy policjant z kompleksem władzy spotyka kobietę, która przewyższa go we wszystkich aspektach, które się liczą? Zaczęło się w środę wieczorem, późno, tuż po jedenastej, K P M, w czasie, gdy ulice Toledo w Ohio są przeważnie puste, z wyjątkiem okazjonalnego pracownika zmiany wracającego do domu, lub kogoś takiego jak podpułkownik Adrian Vellejs, jadąca przez miasto po zakończeniu spotkania na bazie dwie godziny na południe. Jechała swoim służbowym czarnym S U V M, z lekko przyciemnianymi szybami, nic ekstrawaganckiego, po prostu czysty, prosty i cichy. Jak ona. Adrian była w drodze już od jakiegoś czasu, nucąc lekko w rytm opon uderzających o nawierzchnię, jej umysł już w połowie drogi do domu. Nie przekraczała prędkości, nie zjeżdżała, nie robiła nic niezwykłego. Ale sierżant Daniel Mercer zobaczył coś innego. Zaparkowany tuż przy Reynolds Road, schowany w swoim zwykłym miejscu, popijał letniutką kawę i przewijał telefon. Znudzony. Zmiana się dłużyła. Żadnych zgłoszeń, żadnej akcji. A teraz nadjeżdżał nieznany samochód. Rzucił kubek na siedzenie pasażera i ruszył. Światła włączyły się, zanim Adrienne zdążyła zauważyć radiowóz za sobą. Zwolniła, mrugnęła raz, potem zjechała na pobocze. Spokojna. Opanowana. Dokładnie jak została wyszkolona. Drzwi radiowozu zatrzasnęły się mocno. W lusterku bocznym obserwowała wysokiego mężczyznę zbliżającego się z ręką już spoczywającą na kaburze, latarką w drugiej. Nie podszedł do okna pasażera. Poszedł prosto do jej. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, powiedział, bez powitania. Adrian trzymała ręce w widocznym miejscu, opuściła okno do połowy. Władzo, czy mogę zapytać, dlaczego zostałam zatrzymana? Mercer zmrużył oczy, świecąc światłem prosto w jej twarz. Zjeżdżała pani między pasami. Nie sygnalizowała. Wyglądało, jakby mogła pani być pod wpływem. Podniosła brew. Nie jestem. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, powtórzył, tym razem głośniej. Adrian nie spierała się. Poruszała się powoli, rozmyślnie, sięgając do schowka po dokumenty. Podając je, dodała, to pojazd rządowy. Jestem pracownikiem federalnym. Mercer spojrzał na dokumenty i przez chwilę nic nie mówił. Wojsko? Tak, odpowiedziała. Uśmiechnął się lekko. To nie znaczy, że jest pani ponad prawem. Nigdy nie twierdziłam, że jestem. Jego ton się zmienił, stał się nieco bardziej agresywny. Proszę wyjść z pojazdu. Adrian mrugnęła. Słucham? Powiedziałem, żeby wyjść z samochodu. Przeprowadzam test trzeźwości. Jej szczęka zacisnęła się, ale pozostała opanowana. Na jakiej podstawie? Zastosowałam się do poleceń. Nie piłam. Chciałabym znać powód. Mercer zbliżył się o krok. Teraz odmawia pani wykonania zgodnego z prawem polecenia? Adrian nie poruszyła się. Nie.
Proszę o wyjaśnienie. To mu się nie podobało. Sam otworzył jej drzwi. Musi pani teraz wyjść z pojazdu. To wtedy spokojnie, cicho, włączyła kamerę w telefonie i nacisnęła nagrywanie. Żeby było jasne, powiedziała, ta interakcja jest dokumentowana. Oczy Mercera spojrzały na telefon. Po raz pierwszy przemknęło mu przez twarz wahanie, ale nie cofnął się. Jeszcze nie. Wyjść z samochodu. Adrian wysiadła, jej postawa prosta. Nie wywołująca, po prostu stanowcza. Nie krzyczała, nie stawiała oporu, ale sposób, w jaki się trzymała, nawet w cywilnych ubraniach, opowiadał inną historię. Mercer spojrzał na nią, naprawdę spojrzał i po raz pierwszy mały głos z tyłu jego głowy zapytał, z czym tu mam do czynienia? Ale jego ego było głośniejsze. Przeprowadził test w terenie, każąc jej iść prostą linią pod światłami ulicznymi, jakby była jakąś nieodpowiedzialną kierowczynią w sobotni wieczór. Zdała. Perfekcyjnie. Bez bełkotania, bez potknięcia, bez wahania. Mimo to wystawił jej mandat za nieprzestrzeganie pasa ruchu. Adrienne wzięła mandat. Bez słów, tylko spojrzenie. Wsiadła z powrotem do samochodu i odjechała w ciemność. Ale Mercer nie miał pojęcia, że ten mandat powróci w sali sądowej i wszystko zmieni. Sierżant Daniel Mercer nie był nowy w tym fachu. piętnaście lat w policji wyryło głębokie linie na jego twarzy i grubsze w jego poczuciu własnej wartości. Przeszedł przez wszystko, od konfrontacji w dzielnicach po zagmatwane wypadki drogowe i zdobył reputację, taką, która sprawiała, że no spinali się, gdy wchodził do pokoju. Ale Mercer lubił to w ten sposób. Nie zadawał pytań. Wydawał rozkazy. A w jego umyśle odznaka oznaczała kontrolę. Władzę. Ostatnie słowo. Czy to był nastolatek gadający od rzeczy, czy sfrustrowany kierowca zadający zbyt wiele pytań, Mercer nigdy się nie cofał i nigdy nie przepraszał. Jego komisariat na zachodniej stronie Toledo wiedział, co mają: policjanta, który wypełni papierkową robotę, stawi się na czas i nigdy nie zawaha się. To również oznaczało, że wiedzieli, że potrafi być szorstki, ostry w tonie, szybki w eskalacji, ale nikt naprawdę go nie kwestionował. Aż do tamtej nocy. Kiedy wrócił na posterunek po zatrzymaniu, ledwo o tym wspomniał. Zarejestrował mandat w systemie, napisał krótkie sprawozdanie, nieprzestrzeganie pasa ruchu, możliwe oznaki nietrzeźwości, bez aresztowania, i wrzucił kamerę na klatkę piersiową do ładowarki, jak zawsze robił. Nagranie leżało tam przez dwa dni, zanim ktoś się fatygował je obejrzeć. W międzyczasie Mercer żartował z tego w pokoju socjalnym. Kobieta próbowała przede mną grać rangą, powiedział do oficera Wiążą. Machała swoim rządowym dokumentem, jakby to miało mnie zaimponować. Bias uniósł brew. Czekaj, była z wojska?
Mercer wzruszył ramionami. Tak twierdzi. Jakiś Fed z postawą. Jak miała na imię? Mercer oparł się na krześle, otworzył torebkę chipsów i powiedział. Wellejs. Adrian Wellejs. Twarz Giążą zmieniła się. Masz na myśli podpułkownik Wellejs? Mercer zatrzymał się. Skąd byś to wiedział? Prowadziła wykład w akademii w zeszłym roku, powiedział Diaz powoli. To nie jest zwykły wojskowy. To wysoki ran, kieruje logistyką z Fort Wayne, brązowa gwiazda, dwa rozmieszczenia. To legit. Mercer parsknął, machnął ręką. Nie obchodzi mnie, kim jest. Na drodze to ja jestem władzą. Ale coś w tonie Biążą utrzymywało się. Ta mała nuta ostrożności, szacunku. Przebiła się przez zwykłą zbroję Mercera. Mimo to nie wrócił, żeby obejrzeć nagranie. Nie myślał dwa razy o mandacie. W jego głowie było już skończone i pochowane. Ale nie było, bo Wellejs złożyła formalną skargę następnego ranka, nie tylko do spraw wewnętrznych, ale do biura inspektora generalnego i nie była sama. Nagranie, które zrobiła, zostało już przekazane jej zespołowi prawnemu, a kopia cicho krążyła przez wojskowy łańcuch dowodzenia. Mercer jeszcze o tym nie wiedział. Wrócił do swojej rutyny, odpowiadając na drobne zgłoszenia, szczekając na ludzi podczas zatrzymań drogowych, zachowując się jak człowiek, którego nie można tknąć, bo przez lata nie był. System go chronił. Przełożeni przymykali oko. Przedstawiciele związków wstrzymywali skargi. A Mercer uwierzył, że zasady nie dotyczą go tak, jak wszystkich innych. Ale teraz po drugiej stronie była ktoś, kto się nie bał. Ktoś, kto nie krzyczał, nie walczył, nie załamywał się. Po prostu wszystko dokumentowała, przestrzegała protokołu, wykonała jeden telefon we właściwym czasie do właściwego biura i miała dowody. Ale Mercer nie widział tego nadchodzącego, aż koperta wylądowała na jego biurku, oznaczona formalne dochodzenie. Adrienne Wellejs nie była typem osoby, która robi hałas bez powodu. Nie była dramatyczna, nie była konfrontacyjna i z pewnością nie miała czasu na gonięcie każdej małej niesprawiedliwości, która trafiała na jej drogę. Nie po dwudziestu dwóch latach w mundurze, dwóch turach za granicą i wystarczającej liczbie bliskich spotkań, żeby większość ludzi się załamała. Ale tym razem było inaczej. Bo nie myślała tylko o sobie. Myślała o każdym młodym żołnierzu, którego mentorowała. O każdym cywilu, którego widziała źle traktowanego bez nikogo, kto by za nim przemówił. O każdej kobiecie, szczególnie każdej czarnej kobiecie, która została zmuszona do połknięcia swojej dumy, żeby tylko uniknąć pogorszenia sytuacji. I już tego nie robiła. Z powrotem w Fort Wayne w Indianie, Adrian siedziała w swoim biurze rano po zatrzymaniu, patrząc na swój ekran. Ledwo spała. Nie dlatego, że była zła, chociaż była, ale dlatego, że cała ta sytuacja ciągle jej się odtwarzała w głowie. Sposób, w jaki mówił do niej, jakby była niczym.
Sposób, w jaki jego ręka unosiła się nad kaburą. Sposób, w jaki próbował ją sprowokować do reakcji. Znała scenariusz. Wiedziała, co mogło się stać, gdyby nie utrzymała równego tonu. Wiedziała dokładnie, jak szybko wszystko mogło pójść nie tak, nawet z włączoną kamerą. Jej asystent, sierżant Daniels, zajrzał. Wszystko w porządku, pani podpułkownik? Adrian spojrzała w górę, wyrażenie spokojne, ale skupione. Nie, ale sobie radzę. Wszedł, zamknął za sobą drzwi. Widziałem nagranie, powiedział. Chce pani, żebym włączył prawnika bazy? Już zrobione, powiedziała. Daniels zawahał się. Jest pani pewna, że chce pani to upublicznić? Adrian oparła się do tyłu. Nie szukam nagłówków. Szukam odpowiedzialności. I to miała na myśli. Całą karierę przewodziła z dyscypliną, z integralnością. Jej ranga to nie było tylko coś, co nosiła na ramieniu. To było coś, na co zasłużyła, przez lata pracy, przez decyzje, które wpływały na życie. Dowodziła konwojami przez niebezpieczny teren, koordynowała działania pomocowe po huragan. Ach, była odpowiedzialna za żołnierzy, zapasy i bezpieczeństwo na czterech różnych kontynentach. Ale nic z tego nie miało znaczenia, gdy została zatrzymana na cichej drodze w Ohio. Dla Mercera była po prostu kolejnym podejrzanym kierowcą, który nie poruszał się wystarczająco szybko, gdy był przesłuchiwany. A rzecz, która ją zjadała, to nie tylko to, jak ją traktował, to było to, jak wygodnie się przy tym czuł. To był prawdziwy problem. Więc Adrienne wykonała kilka telefonów. Najpierw do J A G, potem do biura inspektora generalnego. Dołączyła nagranie, złożyła skargę. Nie upiększała. Nie dramatyzowała. Po prostu powiedziała prawdę, poparta nagraniem, i pozwoliła faktom mówić samym za siebie. Do końca tygodnia historia zaczęła krążyć w wojskowych kręgach prawniczych. Jeszcze nie trafiła do mediów, jeszcze nie. Ale nazwisko Mercera było teraz związane z wewnętrznym dochodzeniem. Radca prawny departamentu został powiadomiony, a Adrienne pracowała dalej, stawiała się, nie wspominała o tym, chyba że pytano. Ale za kulisami przygotowywała coś jeszcze. Bo jej prawnik zasugerował, że zatrzymanie nie było tylko nieodpowiednie, mogło naruszać politykę federalną, biorąc pod uwagę jej status rządowy i brak prawdopodobnej przyczyny. A jeśli dojdzie do tego, pójdą do sądu. Adrian nie drgnęła na to. Witała to z zadowoleniem. Ale Mercer wciąż nie wierzył, że to gdzie idzie, aż nie został poproszony o stawiennictwo przed sędzią. Koperta była cienka, nic wymyślnego. Po prostu zwykły manila folder z jego imieniem wydrukowanym z przodu i adresem zwrotnym z Sądu Cywilnego Hrabstwa Lucas. Mercer rozdarł ją na parkingu, w połowie rozproszony, myśląc, że to tylko kolejne wezwanie drogowe lub memo departamentowe. Ale nie było. To było wezwanie do stawiennictwa. Została złożona formalna skarga o naruszenie praw obywatelskich.
Powód? Podpułkownik Adrian Wellejs. Zarzut? Naruszenie praw konstytucyjnych podczas zatrzymania drogowego, w tym bezprawne zatrzymanie, zastraszanie i nadużycie władzy. Mercer stał tam przez minutę, patrząc na papier. Potem się zaśmiał, na głos. Nie ma mowy, mruknął. Nie ma mowy, żeby to przeszło. Ale kiedy wszedł z powrotem na posterunek, nastrój był inny. Jego kapitan, oficer Redyn, wezwał go do biura. Drzwi zamknięte. Żaluzje opuszczone. Dan, zaczął Redyn, musimy porozmawiać. Mercer usiadł, ze skrzyżowanymi rękami. O czym? O tej damie z tamtej nocy? Próbuję grać ofiarę. Redyn się nie uśmiechnął. Nie gra niczego. Czy wiesz w ogóle, kim ona jest? Nie obchodzi mnie, kim jest. Została zatrzymana, zachowywała się arogancko, a teraz jest zła, że nie całowałem jej butów. Redyn pochylił się do przodu. To nie jest jakiś przypadkowy kierowca. To podpułkownik, weteran bojowy. Jej akta są nieskazitelne. Jej koneksje są głębokie. I ma całą rzecz na taśmie. Z dwóch kątów. Twojego i jej. Mercer parsknął. Więc co? Po prostu się poddajemy? Mówimy przepraszam, bo ma jakieś paski? Nie. Ale też nie udajemy, że to nic takiego. Idziesz do sądu, a jeśli to wyjdzie, a wyjdzie, wybuchnie. Mimo to Mercer nie mógł pozbyć się arogancji. Nawet nie została aresztowana. Nie tknąłem jej. Przestrzegałem procedury. Byłeś spięty, Dan. Eskalowałeś. Traktowałeś ją jak podejrzaną, zanim jeszcze wiedziałeś, kim była. Mercer zagryzł usta. Po raz pierwszy nie miał szyderczej odpowiedzi. Wezwanie mówiło, że termin rozprawy został wyznaczony na trzy tygodnie później. W międzyczasie wieści rozeszły się po całym departamencie. Szepty w szatni, ukradkowe spojrzenia na korytarzu. Nikt nie mówił mu tego w twarz, ale Mercer czuł zmianę. Nie był już wilkiem. Krwawił, a reszta mogła to wyczuć. Z powrotem na swojej bazie, Adrian też się przygotowywała, ale w inny sposób. Nie organizowała konferencji prasowych ani nie domagała się uwagi. Spotykała się cicho ze swoim zespołem prawnym, przeglądała każdą sekundę nagrania i przedstawiała swoje doświadczenie w dokładnych szczegółach. Była spokojna, opanowana, ale nieustępliwa. Jej prawnik, Delaney Price, siedziała naprzeciwko niej i powiedziała: Jest pani pewna, że chce pani to robić w sądzie? To publiczne. Będzie pani to towarzyszyć. Adrian skinęła głową. Dobrze.
Niech będzie. Price zatrzymała się. Większość ludzi puściłaby to w niepamięć. Za dużo już puściłam w niepamięć, powiedziała Adrian. To nie dotyczy tylko mnie. Nie szukała wypłaty. Chciała publicznego zapisu, momentu, do którego można się odwoływać, czegoś, co pokazywało, że władza nie usprawiedliwia zachowania i że milczenie nie jest jedyną opcją. Nie broniła tylko siebie. Broniła każdej osoby, która była poniżana, odrzucana lub zastraszana za migającymi światłami i odznaką. A kiedy w końcu nadszedł dzień rozprawy, nie weszła cicho. Weszła w pełnym mundurze służbowym, odznaki, medale, ranga na piersi wyraźna jak w biały dzień. Chciała, żeby ława przysięgłych ją zobaczyła, nie tylko jako kobietę w samochodzie tamtej nocy, ale jako człowieka, który służył swojemu krajowi, szanował prawo i oczekiwał tego samego w zamian. Mercer już siedział, gdy weszła. Odwrócił się. Zobaczył mundur. Jego uśmieszek po raz pierwszy zafalował, ale prawdziwy test jeszcze się nie zaczął. Bo gdy Wellejs zajęła miejsce świadka, cała sala sądowa się nachyliła. Sala sądowa była przepełniona. Nie dziennikarzami, jeszcze nie, ale oficerami zarówno z lokalnego komisariatu, jak i z bazy wojskowej Fort Wayne. Koledzy Adrian przyszli w ciszy, z szacunkiem, ubrani w mundury lub stroje biznesowe, siedzący ramię w ramię z cywilami, którzy nie mieli pojęcia, o co w tej sprawie naprawdę chodziło. Dla niektórych wyglądało to jak zatrzymanie drogowe, które poszło nie tak. Ale dla Adrian było to punkt wrzenia czegoś głębszego, czegoś, co wrzało przez lata. Mercer siedział przy stole obrony, sztywny w garniturze, twarz pusta, ale napięta. Jego prawnik, Charles Brenner, pochylił się i szepnął mu coś. Mercer nie mrugnął. Po prostu trzymał oczy na sędzi. Potem wezwano Adrian. Wstała, poprawiła kołnierz i podeszła do miejsca świadka z tą samą cichą dyscypliną, której używała prowadząc konwoje przez niebezpieczne tereny. Nie spieszyła się, nie wahała. Każde oko w sali było na niej. Jej wstążki łapały światło. Jej postawa domagała się szacunku. Nie przez to, jak wyglądała, ale przez to, kim była. Sędzia chrząknął. Podpułkownik Wellejs, dziękuję za służbę. Może pani kontynuować. Delaney Price wystąpiła do przodu, nie tracąc ani chwili. Podpułkownik, czy mogłaby pani opisać noc siedemnastego stycznia? Adrian mówiła jasno. Wracałam ze spotkania w Gwardii Rezerwy Indiana. Około dwudziestej trzeciej piętnaście zostałam zatrzymana przez oficera Mercera. Nie było nieregularnej jazdy, żadnych oznak nietrzeźwości. Byłam zgodna. Zadawałam rozsądne pytania. Odpowiedział agresją. Utrzymywała spokojny głos. Bez ostrości, tylko prawda. Zażądał, żebym wysiadła z pojazdu bez wyjaśnienia. Kiedy zapytałam dlaczego, powtórzył żądanie głośniej. W tym momencie włączyłam telefon, żeby nagrać resztę zatrzymania. Delaney skinęła głową. Czy kiedykolwiek odmówiła pani wykonania zgodnego z prawem polecenia?
Nie. Czy stawiała pani jakikolwiek opór? Nie. Czy się pani zidentyfikowała? Tak. Poinformowałam go, że jestem pracownikiem federalnym i że jadę pojazdem rządowym. Sala sądowa pozostała cicha. Żadnego kaszlu, żadnego szelestowania. Tylko jej głos i miękkie skrobanie długopisów po papierze. Potem nastąpiło odtworzenie. Najpierw nagranie z telefonu Adrian. Stabilne, wyraźne, obciążające. Potem kamera na klatkę piersiowej. Pokazywało wszystko. Ton Mercera, jego postawę, jego rękę unoszącą się przy broni, nawet gdy była w pełni współpracująca. Niepotrzebny test w terenie. Lekceważącą postawę, gdy go zdała. Ława przysięgłych nie mówiła. Nie musiała. Można było poczuć zmianę w powietrzu. Potem nastąpił kontratak. Brenner podszedł do miejsca świadka z tym ostrożnym tonem, którego prawnicy używają, gdy próbują wyglądać na szanujących, ale kopać głęboko. Podpułkownik Wellejs, z całym szacunkiem, czy jest możliwe, że oficer Mercer po prostu przestrzegał protokołu? Adrian nie mrugnęła. Nie. Czy możliwe, że martwił się o pani bezpieczeństwo lub bezpieczeństwo innych? Jechałam w liniach. Byłam trzeźwa. Nie byłam agresywna. Nie było problemu z bezpieczeństwem. A jednak nagrywała pani zatrzymanie. Dlaczego? Bo żyłam wystarczająco długo, żeby wiedzieć, że milczenie to nie ochrona. Chciałam dokładny zapis tego, co się wydarzyło. Brenner powoli skinął głową. Więc nie wierzy pani, że oficerowie powinni mieć swobodę działania podczas zatrzymań? Adrian spojrzała na niego i powiedziała spokojnie. Wierzę, że swoboda działania musi być sparowana z dyscypliną. Ta odznaka to nie przepustka na wszystko. To odpowiedzialność. Ta linia trafiła. Nawet sędzia zatrzymał się przed zadaniem kolejnego pytania. Potem nadeszła kolej Mercera. Podszedł do miejsca świadka, nie żeby zeznawać, ale żeby obserwować, jak nagranie odtwarza się ponownie, tym razem klatka po klatce. Każda pauza, każda oschła odpowiedź. Za każdym razem, gdy patrzył na nią, jakby nie była człowiekiem. Prokurator pochylił się. Sierżant Mercer, dlaczego poprosił panią o wyjście z pojazdu? Mercer spiał się. Wyglądała wymijająco. Czy nie posłuchała któregoś z pana poleceń? Kwestionowała mnie. Czy to nielegalne? Mercer zawahał się. Nie. Czy podnosiła głos? Groziła? Nie. Więc co sprawiło, że eskalował pan zatrzymanie? Brak odpowiedzi. Sierżant Mercer, czy był pan świadomy, że to podpułkownik Armii Stanów Zjednoczonych? Nie w tamtym czasie. A gdyby pan wiedział? Głos Mercera spadł. Prawdopodobnie potraktowałbym to inaczej. Sala znów ucichła. Oto była prawda. Przynajmniej jej część. Nie żal.
Po prostu przebłysk szczerości. Mercer tamtej nocy nie widział osoby. Widział kogoś, kto nie poruszał się wystarczająco szybko, nie mówił tak, jak mu się podobało, nie poddawał się. A teraz, siedząc naprzeciwko niej z jej rangą wyłożoną na wierzch, sala sądowa również mogła to zobaczyć. Ale proces się nie skończył, bo teraz ława przysięgłych musiała zdecydować, jak naprawdę wygląda odpowiedzialność. Minęły trzy dni, zanim ogłoszono werdykt. Tym razem sąd był cichszy. Żadnych wojskowych mundurów, żadnych oficerów po służbie obserwujących z tyłu. Tylko Adrian, jej prawnik i kilku cywilów, którzy śledzili sprawę z ciekawości. Mercer siedział ze swoim prawnikiem, ręce splecione, próbując utrzymać ten sam pusty wyraz, który nosił przez cały proces. Ale tym razem jego szczęka poruszała się lekko, jakby zgrzytał zębami, nawet o tym nie wiedząc. Sędzia Cynthia Morales przesunęła papiery na swojej ławie i spojrzała na salę sądową. W sprawie Vellejs przeciwko Mercer, zaczęła, ława przysięgłych orzekła na korzyść powódki. Mercer poruszył się. Adrian pozostała nieruchoma. Sąd uznaje naruszenie praw konstytucyjnych podczas bezprawnego zatrzymania i zatrzymania. Ponadto sąd stwierdza, że działania podjęte przez sierżanta Mercera nie były zgodne z polityką departamentu ani podstawowymi oczekiwaniami profesjonalnego postępowania. Nikt nie klaskał. Żadnych westchnień. Tylko płaski ciężar konsekwencji. Prawnik Mercera pochylił się i szepnął, będziemy się odwoływać. Ale nawet on nie brzmiał pewnie. Sędzia kontynuowała. Chociaż w tym czasie nie zostaną wniesione zarzuty karne, powódka ma prawo do odszkodowania w wysokości trzydziestu pięciu tysięcy dolarów, a ta decyzja pozostanie w stałym rejestrze publicznym. Ponadto to orzeczenie zostanie przekazane do Departamentu Sprawiedliwości i Departamentu Policji Toledo do przeglądu wewnętrznego i oceny polityki. Adrienne się nie uśmiechnęła. Nie uniosła pięści ani nie świętowała. Po prostu skin.